Jestem Piterof. Jestem ocalałym. Nadaję na wszystkich częstotliwościach F M. Każdego dnia będę walczył o przetrwanie. Nie poddam się. Jeśli tam jesteście, jeśli ktokolwiek tam jest, mogę dostarczyć żywność, mogę dać schronienie, mogę zapewnić bezpieczeństwo. Jeśli tylko ktoś tam jest, ktokolwiek, proszę odpowiedzieć. Nie jesteście sami. Cześć i czołem. Ja jestem Piterof. Jestem ocalałym. Być może jedynym ocalałym w tym świecie opanowanym przez zombie, dzikie bestie, zwierzęta, wilki i inne takie. Witam Was serdecznie. Jak widzicie, jest to alfa szesnaście. Jest to na razie wersja eksperymentalna, nie jest automatycznie aktualizowana. Żeby w nią zagrać, należy w za-, na Steamie wejść do biblioteki, prawym klawiszem na grę, wybrać właściwości, tam zakładka beta i z rozwijanej listy należy wybrać, że chcemy grać wersję eksperymentalną. Zaszło bardzo wiele zmian i to, żeby je wszystkie wymienić, to musiałbym przez cały film o niczym innym nie mówić. To są wszystko łącznie z nowym, nowymi budynkami, zombiakami, zwierzętami. Naprawdę tak dużo, że jeżeli ktoś jest zainteresowany, zamieszczę pod filmem link do strony, gdzie możecie sobie i tak skróconą wersję, która i tak liczy wiele, wiele stron, skróconą wersję możecie sobie podejrzeć, co jest zmienione. Ale żeby nie przedłużać, może jeszcze tak, a no przejdźmy do nowej gry. E, tutaj z opcji dzień, dzień wydłużyłem do osiemnastu godzin i tak ta końcówka nocy zawsze tam już się nic nie dzieje. Szkoda po prostu siedzieć, nic nie robiąc. E, gra jest bardzo trudna teraz. O wiele trudniejsza niż jeszcze w Alfie piętnaście. Podejrzewałem na YouTubie kilku doświadczonych graczy, e, dwóch. <laughs> E, i też mówili, że jest gra dużo trudniejsza i zginęli w pierwsze dni, e, zginęli, mimo że mieli duże doświadczenie, grają od dawna. E, sto dwadzieścia minut, no to jest optymalny czas, jeżeli się gra samemu. Jeżeli się gra, y, z kimś, można skrócić. No ja na potrzeby filmów skrócę do dziewięćdziesięciu. Będę miał trochę mniej czasu na, na cokolwiek, ale będę w stanie może podzielić to jakoś dzień na dwa filmy. Chyba że będziecie woleli, żeby to jednak poucinać i, i mieścić to w jednym filmie, ale pewnie byłoby ciężko. No ale żeby nie przedłużać, ruszamy. A no i jeszcze włączyłem Wskaźnik dropów, dlatego że wcześniej leciał samolot, drop, mogliśmy na ślepo, ile Bozia dała, biec, żeby do tego dropa dobiec, mogliśmy omijać, wymijać zombie. Natomiast teraz, teraz możemy się po prostu natknąć łatwo na wilka, hordę psów. E, nie da się już tak beztrosko biegać po mapie. Więc na razie zaznaczyłem. Może to jakieś ułatwienie, co prawda, ale gra i tak jest teraz trudna. Natomiast yy, zaczynajmy. Ja tutaj zrobię cięcie, dlatego że będzie się generował nowy świat, więc to troszkę potrwa. Co by tu jeszcze? No w sumie nie chcę przedłużać, także do zobaczenia już w grze. I oto jesteśmy. Co nas czeka w tym okrutnym świecie? Jak długo uda nam się przeżyć? Czas pokaże. A tymczasem zimowy biom. Jest zimno. Ale okej. Trzeba szybciutko coś zacząć. Zaczniemy od, od tego, co nam tutaj... No, co jest? Kurde. Co nam tutaj te pierwsze questy każą. O, tu jest dużo kamyków, to jest dobre. To od razu sobie pozbieramy. Zrobimy tak, tutaj chcą śpiwór. Wcześniej questy były w innej kolejności, stąd tutaj to spolszczenie, które sobie zainstalowałem, jest jeszcze do starszej wersji. Najpierw się robiło siekierę. <laughs> Natomiast teraz, że gra została bardzo utrudniona, jest dużo trudniejsza, to widać twórcy postanowili, że najpierw trzeba zrobić śpiwór, żeby móc szybko go gdzieś postawić i w razie czego mieć gdzie się odrodzić ponownie po śmierci. No, cożeż to. O, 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 pierwsze gniazdko. I jajo! Dobre jajo nigdy nie jest złe, choć my potrzebujemy na razie przede wszystkim e, piórek. Dobra, ale ja jestem w takim miejscu ciekawe. Taka oaza zieleni w środku zimowego biomu. Bardzo ciekawe, ale, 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 gdzie ja mam iść w ogóle? W którą stronę? To, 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 to tak niezbyt mi się to podoba, to miejsce, bo nic nie widzę, nie wiem, gdzie mam iść. Muszę wejść gdzieś wyżej. Tylko skorzystam, że tu jest tych kamieni dużo takich widocznych, dobrze widocznych.
Od razu to drzewko. Okej, tutaj jakieś pierwsze fanty mogą być albo i nie. Zobaczymy. No, są pierwsze fanty, zgniłe, zgniła pizza. <laughs> Gdzie my jesteśmy? Gdzie nas poniosło? Także teraz tak, teraz nie można sobie tak... Wezmę to, bo to nie wiadomo, czy nie będę z głodu przymierał pierwszego dnia. Co prawda tego za dużo zjeść nie można, bo można dostać boleści. Uuu, jest zielono. Jest zielono, jest woda. Znaczy tak, ja lubię tak, lubię jak jest zielono. Lubię, lubię, lubię być blisko wody, bo to potem nie trzeba w razie czego biegać nie wiadomo gdzie za wodą. Fajnie było, żeby było trochę płaskiego terenu, żeby... No, jejku. Żeby, żeby... Żeby się było łatwiej gdzieś tam zacząć budować. Żeby móc w przyszłości tą bazę jakoś tam rozbudować na większą, no to dobrze, no lepiej jest na po prostu na, na płaskim. Fajnie też, gdyby było jakieś większe miasto w pobliżu, żeby było gdzie chodzić na zakupy, do kina, do restauracji lub do knajpy na piwo. Wiecie co, dobra, ja sobie tak, żeby nie było, ten śpiwór gdzieś tu zostawię. Raz, że szkoda go nosić. Dwa, rzeczywiście w razie czego po prostu już będę wiedział, przynajmniej się zrespię tutaj, a nie gdzieś w zupełnie nieznanym, losowym miejscu znowu. Tam jest zielono, na pewno trzeba będzie tam iść. O, tam jakieś domki w dole. Hmm. Co ja teraz mam zrobić? Yy... Siekiereczkę. Okej. Przyda się zapewne. Drzewko. Okej, teraz sobie tak, to sobie damy tu, to na przykład tu, to, a to powywalamy tu. I teraz ubranka, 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 szybciutko zróbmy. Mhm.
Co tam następnie? Łuk, a do tego potrzebowałbym piórka. A ja nie mam piórek, to znaczy do samego łuku nie, co prawda. Wiadomo, ale do strzału to już tak. A teraz mam naj... Nie, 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 jeszcze ubrać muszę te ubranie, które stworzyłem. Nie tu, tutaj. Okej. Tu znowu wielkie nic. Teraz jeszcze maczugę. Um, tu jesteś. Gdzie ja tu zejdę? No tu bym mógł niby już chyba, chociaż trochę niebezpiecznie jeszcze. Już zombie! Ej, facet! Ja jeszcze nie chcę z tobą się bawić. Nic tu nie ma. Bo nie mam czym się z tobą bawić. Świnki też nie mam czym ubić. Ja cię jeszcze drwal. Nie no, z tym to już tym bardziej nie chcę za- zaczynać żadnej zabawy. Schodzimy z gór. Szybko, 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 szybko piórka. Nic. Oj, oj, żebyś sobie tutaj nogi, dziewczyno, nie złamała. Jest miasto, jest miasto. Jest płaski teren. Są ja, jaja. Jaja sobie robią. Czy ja nie mówiłem, że na razie... O, czołgista. Że na razie bardziej potrzebuję piórek. Dobrze, tam gdzieś bym musiał się udać w tamte rejony, a przynajmniej chciałbym się tam gdzieś udać. Plecak, plecak, czy jakaś torba? O, lepsza maczuga. To zrobimy tak, tamtej nie, tamta niech sobie po prostu będzie, albo ją, albo ją w ogóle zeskrabujemy. Eee, co ja jeszcze muszę? Już łuk mogę zrobić, ale nie mogę zrobić strzał. A mogę, ale niewiele, bo aż trzy. Bo mam tylko trzy drewna. Aha. Czyli muszę drewno zebrać. Zaraz gdzie ja bym się tam udał. Muszę się rozejrzeć, póki jestem tutaj wyżej, tylko nie idą za mną. O, daleko jest.
Jest gdzieś woda, woda, woda. Czy tam jest gdzieś woda? Blisko miasta. Oj, grubas na dole. Bo chciałbym być gdzieś blisko wody. Tam nie wiem, czy to nie jest woda. Ale tam to już nie jest tak ciekawie. Albo za miastem dopiero. A ci są daleko. A co tam jest niżej? Nie, nic nie ma. Gruba złazi. Za miastem chyba jest dopiero woda, a tam chyba będzie kupiec. O właśnie, to jest też nowość w tej wersji w Alfie szesnaście, że już z tak daleka widać, widać budynki. Już można mniej więcej coś tam ocenić. Jeszcze w piętnastce trzeba było być już naprawdę blisko, żeby można było rozróżnić, zobaczyć budynki w ogóle. A tu widać już z daleka, więc już można sobie jakoś tam jakieś rozeznanie zrobić. Już coś zaplanować. Kurde! Facet. Co ja mam teraz? Nie śpiwór. Yy, a, te, to, to nie chcę na razie. Nie chcę tego na razie robić. Świnka jest, jejku. A ja mam za mało, za mało strzał. No bo te zombiaki ciągle za mną chodzą. Nie mam kiedy tego drzewa narąbać. Teraz może tutaj szybciutko jakieś drzewko. A kamieni też nie mam za dużo w sumie. Kurde, tu też jakiś zombiak. Już, no już tu idzie. Czołga się. Nie idzie. No czekaj tam, nie idź tak szybko. Znaczy nie czołgaj się tak szybko. Chociaż teraz to nie ma potrzeby całego drzewa zbierać, bo tu już niestety nie mamy tak jak jeszcze w piętnastce choćby yy, bonusu. Tam jak całe drzewo zebraliśmy, <coughs> przepraszam, jak zebraliśmy, ścieliśmy, całe drzewo ścieliśmy lub yy, całą skałkę. O, mam cię, świnko, mam cię. To dostawaliśmy taki spory bonus. Natomiast tu już tego nie ma, niestety. Nie ma go jeszcze, jeszcze blisko nie. Więc tu już nie jesteśmy premiowani za to, że ścieliśmy całe drzewo.
Czy ja słyszałem wilka? Nie, to może ten był. Ale już był blisko. No, bierz ten kamyk i spadaj. No, co jest? Aj, jak ja tam z tymi strzałami wyglądam? Dwie sztuki, czego mi... Piórek nie ma, no. <clears throat> Oj, sorki. Przepraszam bardzo. Dobra, dalej idziemy w tym kierunku. Jest jeszcze jelonek, ale dobra, na razie jedzenie jakieś mam. O, jest, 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 jest. Muszę się rozglądać teraz właśnie za cztery sztuki. Za gniazdami. Kurde. Na prawo patrz, na lewo patrz. Wszędzie zombie. Kurde, to miasto duże jakieś. Jakieś wieżowce. Ty, ten jeleń to praktycznie bym mu do tyłka niemalże wlazł. Jeszcze chwila. Jakoś taki był odważny bardzo, nie uciekał. Okej, miałem się rozglądać za gniazdami, a nie za tyłkiem jelenia. czternaście sztuk to już troszkę lepiej. Dobra, wszystko, wszystko fajnie, tylko jeszcze tą wodę. Dobra, dobra, biegniemy, bo to szkoda czasu. Wbrew pozorom nie ma go wcale aż tak dużo, dlatego że teraz bardzo wolno wydobywa się, zdoby-, pozyskuje się surowce. Więc to już nie jest tak, że mamy tam chwilę czasu i zdążymy sobie szybko jakąś bazę sklecić. Niestety, zanim zdobędziemy jakąkolwiek ilość surowców, okazuje się, że pozyskujemy surowce pół godziny, a wykorzystujemy je dosłownie w parę minut. Jejku, jak to się ciągnie. Tam są budynki. Ciągnie się, ciągnie, ciągnie, ciągnie. Ja nie mogę. O, czy ja coś nie, chyba mi się tylko zdawało, nie. No coś, coś, coś widziałem jednak. Znowu jeleń, kurde, chyba muszę jednak zaraz upolować jakiegoś, bo tak same się proszą niemal. Na razie to praktycznie można by zbierać niemal wszystko, wszystko się może przydać, ale też nie chcę się zapełnić zupełnie.
Ja, kolejny jakiś, kurde, amator chłostania, ale na razie cię nie chcę chłostać. Chociaż mam maczugę niezłą. Znaczy nie taką znowu super, ale, ale trochę lepszą niż, niż zwykłą. Co tam jest? Tam coś jest, jakiś obóz. Tu są te... To, to, to są chyba dwa duże miasta. Tu jedno, a tu od razu drugie. Może się tak wepchać między nie. Tam to jest jakiś obóz tylko. A to kto? Ja nie mogę, ileż tu tego jest. Jakiś brodaty. Brodaty. No jest jakaś buteleczka pusta, przyda się bardzo, chociaż póki garnka nie mam, to tak średnio w sumie. Ale tam wody żadnej nie będzie, jejku. A to jest jeszcze to, czego mi brakuje. O, jakaś chyba pierwsza rurka do mojego przyszłego pieca. Nie chcę z wami na razie walczyć. Wiem, że to są punkty expa i tak dalej, ale, ale na razie nie mam na tyle strzał i w ogóle i czasu też. <coughs> Oj, sorry. I chęci także. Oj, myślałem, że wilk, ale to tylko, tylko świnka na szczęście. Nie no, tam chyba wody nie będzie, bo tam są góry. Tam już potem jest inny biom w ogóle. Kurde, ale bez wody ani rusz. Mi się zdawało z góry. Nie, w sumie to nic mi się nie zdawało. Idź sobie, idź tam, idź tam, idź tam, bo ja chcę tutaj pniaczki sprawdzić. Może w jakimś miodzik będzie. A miodzik to cenna rzecz. O, butelka też pusta się przydać kiedyś może. Czy tutaj będzie ten handlarz chyba? Jeżeli tu będzie handlarz, to ja bym tu musiał skończyć te questy, ale to muszę drzewo mieć. <clears throat> A ten idzie tu za mną. Ile ja mam strzał? Jejku, pięć. Jeżeli tam jest handlarz, to musiałbym te questy tu zrobić, bo dostanę punkty doświadczenia, które bardzo by mi były potrzebne.
No dobrze, no kurde, no. Sam tego chciałeś, kolego. Oj, oj, oj. Sam się prosiłeś. Mówiłem ci, że nie chcę się z tobą bawić. O! Oj, oj, oj. No! Stracił głowę. No ja już jestem praktycznie pełny. Tak, to jest handlarz. Nigdy nie handlowałem z nim. Nie wiem, co tam się robi, jak to się tam, po co i na co handluje. Mało co jeszcze w sumie grałem. No i tego też trzeba będzie załatwić, bo mi tu bardzo przeszkadza. Aj, za blisko. Okej. Klej. Oj, muszę zrobić ten, to, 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 to zadanie, żeby punkciki dostać. Byle gdzie, byle tylko. Jest jelonek. Jakby go tak spróbować. Takie marnowanie surowców, no ale za to dostanę co innego, cennego. Może jeszcze bardziej cennego. Eee, ognisko, tak. A i znowu jakaś się tu pcha. Oj, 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 nie teraz. Tam kolejny jakiś. Ajajaj, nie tak. Nic dla mnie nie masz. To z czym ty przychodzisz? I zlokalizuj tradera. Na pewno to chodzi o tego. Niemal pewne. Tak jest. I nawet nie wchodzę na razie. Przyjdę tu tak, będę miał troszkę miejsca, żeby tu może coś pozbierać. Jeśli będzie co. No i wszystko by było fajnie, gdybym znalazł wodę. To tu to świetna okolica, płaski teren, zwierzyna, handlarz, drzewa, kamienie. Tylko wody brak. Miasta blisko.
Nie, tam nie ma. Kurde, może się uda tego jelenia upolować. Ja łuku jeszcze w ogóle nie używałem. Haha, no ale z czym do ludzi? O, teraz już będzie z czym. Okej, ale zużyłem, zużyłem wszystkie kamienie, prawie wszystkie drzewo. Więc trzeba będzie zaraz coś pozyskać. Cokolwiek, bo nawet na nową siekiereczkę nie mam. Teraz już powinno być. Tak. Także pierwsze dni teraz są naprawdę ciężkie, kurde no. Eee, a, bo strzały się jeszcze robią. Patrzę, gdzie ta moja siekiera. A, pięć piórek kolejne. O, wpadła mi prosto w ręce sama, no bo to już mam full miejsc w plecaku wypełnione. Gdyby tu była woda, już bym się tu osiedlał, no. Dobra, czy tam za mną coś nie idzie? Nie, na szczęście nie. Chyba nie sprawdziłem tego gniazda jednego. Tam dopiero jest zombie. Hmm, tutaj było. <coughs> Oj, przepraszam bardzo. Nie wiem, coś mnie, coś mi gdzieś weszło na gardło. O! Nie no, taką okazję by trzeba wykorzystać, chociaż nie, ja mam... A nie, teraz mam już. No, dawaj głowę. Ale nie, no tak wyginasz tą głowę, że ja nie wiem, jak ją... O! Udało się ładnie. O, mogę zrobić nożyk, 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 nożyk. Super. Yy... To to w ogóle na razie wyrzucę. Szkoda miejsca.
W ogóle, czy ja mam na to miejsce? Jest, jest. Tak, bo wcześniej świnie zabiłem przecież. No. O, już tu. Już tu lazło coś. Ja tu nie widzę wody. Tam już jest inny biom. Idzie teren w górę. Nie wiem, co ja będę pił. Ten się czołga tutaj do mnie. Spadaj, gościu. Nie mam czasu, wody szukam. Bo chcę się osiedlić przy wodzie, a tu... A tu nie ma. Nie wiem, może tam na końcu. Przede mną. Go, go, go. Ojej, niedźwiedź?